Hej, <laughs> zapraszamy Was na vloga z targów książki w Warszawie, czyli moich przynajmniej Krakowie, czyli chyba moich najbardziej wyczekiwanych targów.
W Warszawie?
Mamy godzinę 23:51, czyli zaraz jest już północ, czyli zaraz oficjalnie jest dzień naszych targów, czyli sobota. Tym razem widzicie Kalinę <laughs> wyjątkowo, bo zazwyczaj jest jej mało na vlogach, ale dzisiaj przyjechała do mnie, więc będziemy cały dzień chodziły, tak przynajmniej planuję razem. Także co wam mogę powiedzieć? Powiem wam to, co wam zawsze powiem, tylko tym razem nie będę wam pokazywała rzeczy, ponieważ mi się ich nie chce przenosić, ale będę chodziła w tej wielkiej torbie Hot Coffee Book Club, którą na pewno już kojarzycie i którą też miałam na innych vlogach. I biorę tylko jedną książkę do podpisu i jest to Opowiem o tobie gwiazdom, ponieważ idę do Edyty Prusinowskiej prawdopodobnie i chcę tak przejść godzinę przed zamknięciem kolejki, bo wiecie, będę tylko jeden dzień i nie chcę jakoś tak mega dużo czasu poświęcić na stanie w tej kolejce, więc przejdę godzinkę. Jak się wyrobię, to się wyrobię, jak się nie wyrobię, to się nie wyrobię, ale wiecie, też nie chcę jakoś mega dużo tego nie zbierać sobie, dlatego będę brała tylko tą jedną książkę i kolejkuję tylko do jednej osoby. Czy chciałabyś coś powiedzieć?
Ja ogólnie nie mam zielonego pojęcia, co będę robiła na targach. Pieniądze. No, nie wiem, chcę spać, nie wiem, nie wzięłam żadnych książek do podpisu, bo nie wiedziałam, nie zrobiłam researchu, to będzie, więc tak trochę, no, wszystko wyjdzie jutro.
No także trochę. A ja się szykowałam i od tygodnia wiedziałam już, co będę chciała na siebie ubrać i co będę chciała robić.
Ale ja mam taki problem, ja to na każde targi zakładam te same te.
A, no <laughs> bez kitu. Że ja się ogromnie ekscytuję tymi targami. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że będzie świetna frajda i powiem to, co zawsze mówię na rozpoczęciu targu, czyli Aurelia, która to montuje, już wie, jak było na targach i pewnie wie, że było cudownie. I ma już to przeżycie za sobą i będzie znowu odczekiwała cały okrągły rok do targów. A ja odczekuję jeszcze tylko parę godzin. Także co, kończę rozpoczęcie tego vloga. Widzimy się jutro o 6:31, bo na tą godzinę ustawiłam budzik, bo planuję wyjechać o 7:40 z domu. Także mam nadzieję, że faktycznie to się zobaczymy. Będziemy robiły outfit of the day, outfit check i różne te takie. Ja ci wszystko powiem, no bo ja ją muszę przyzwyczaić, żeby zaczęła tworzyć Bookstagrama i BookToka, także musi wiedzieć wszystko. No i dobra, no i to tyle. Bye! To zapraszamy na outfit of the day, ale będziecie widzieli tylko nasze koszulki. Bo... O, ja mogę zrobić tak, czekaj, czekaj, czekaj.
Aurelia.
Mogę zrobić tak, żebyście zobaczyli spodnie. O, dobra. Outfit of the day. Kalina jak zwykle tak samo. Ja staram się trochę urozmaicić.
Ja mam całe plecy. Nie, bo już kurde, jak mnie ktoś kojarzy z tego, to zresztą wszyscy moi znajomi jakby szukają mnie po tym, że chodzę jak taka żarówka w pomarańczowej koszulce.
Nie wiem, czym ci to wygląda jak żarówka.
No ale wiesz, że tak z daleka widać po prostu. W sensie na krakowskich akurat może być ciężko, ale ogólnie na przykład w Warszawie na świeżym powietrzu to dobrze się szukało po koszulce.
Wiem.
Siedzimy teraz i odpoczywamy chwilę. I <laughs> teraz machaj. I w sumie to ja mega dużo książek już kupiłam, także wydaje mi się, że będziemy tu chwilę siedzieć i później chyba lecę do Prusinowskiej, bo w sumie nie mam co robić.
Witam Was na kanale Aurelii. <laughs> Jest Zaczytana. Ja jestem Kalina. Witam Was w zakończeniu tego vloga. To będzie taki szary ekran.
Leć.
Okej. A więc tak, ponieważ Aurelia jest pro booktokerką, która nagra oddzielny film z book haulu z targów, a mnie wtedy już nie będzie tutaj, dlatego ja pokażę Wam, co kupiłam. Daisy nie gryź mi książek. Właśnie teraz. Więc o ile Daisy nam nie będzie bardzo przeszkadzać, to zapraszam Was do części mojego book haulu.
Jak będzie przeszkadzać, to ją wywalę za drzwi.
Więc zaczynam od, ja wam będę jak coś spoilerować, o ile, chyba że będę, ale wtedy Auri stopi mnie. Nie będę wam spoilerować, co Auri kupuje, więc ja mówię tylko o moich książkach. Okej, a więc zaczynamy od
Możesz powiedzieć o Marcie, bo w sumie do Marty i tak widzieli.
Okej, dobra. To tak, więc Atmosfera, ponieważ ja uwielbiam Taylor Jenkins Reid i w sumie tak naprawdę moje obecne udzielanie się w bookmediach jest tak bardzo zerowe, że dowiedziałam się, że ona ma nową książkę dosłownie wczoraj, jak gadałyśmy z Aurelią. Ale no, nie narzekam, tak? Kupiłam. Jestem bardzo jej ciekawa, dosłownie nie mam zielonego pojęcia, o czym to jest. Słyszałam coś, że coś o, nie wiem, kimś może być.
kosmosie, może? Jak nie, no to trochę lipa, ale jakby nawet jeżeli, no nie wiem, w sumie od tej autorki jestem w stanie przeczytać raczej o czymkolwiek. Kolejna książka, ponieważ u Moondrive była jakaś przecena, w sensie, że niektóre książki były za 15 zł, to stwierdziłam już pod koniec jakby mojego wydawania, że skoro zostały mi jakieś takie jeszcze no pieniądze, których na targach raczej, no jakieś takie docelowe książki jest ciężko wydać, to że kupię jakby jeszcze takie za 15 zł książki i kupiłam sobie Boisko. Co prawda wolałabym bardziej Pieguski, ale Pieguski były droższe, więc stwierdziłam, że kupię Boisko. Bo to jest jakby ta sama autorka, jakby to samo uniwersum.
Ale te książki można czytać bez znajomości reszty.
Tak, ale jakby ja lubię, jak są właśnie takie uniwersa, gdzie jakby te książki właśnie niby się tak trochę się łączą, ale też tak trochę nie. Ja lubię, jak się książki właśnie jakoś tak łączą, w sensie jak na przykład, nie wiem, jak jest całe uniwersum Ricka Riordana, to jakby, nie wiem, wszystkie jakby Kroniki Rodu Kane, Magnus Chase, jakby cały Percy, to jest w jednym uniwersum, ale jakby, no to historie są, tak, historie są zupełnie jakby oddzielne, ale w jakiś sposób się tak trochę łączą i jakby to widać i ja to uwielbiam.
To jest mega cool właśnie.
I dlatego trochę się jaram jakby tym uniwersum. Co prawda Pieguski jakby bardziej, zdecydowanie bardziej jakby chciałam przeczytać, ale no to też. Dalej kolejna książka to są Wrany. O tej książce również dowiedziałam się wczoraj, ale ja Wrony czytałam chyba z 2 lata temu, jak nie 3. I wtedy mi się podobały bardzo. W sensie, to coś prawda, ale jakby no, i zakończenie jednak.
Wrony mnie straumatyzowały trochę. Pamiętam, ktoś mnie dzisiaj się na targach spytał, czy one mnie straumatyzowały w dobry czy w zły sposób. I nie potrafiłam <laughs> znaleźć odpowiedzi.
Kto to był?
Nie wiem, ale ktoś mnie spytał, czy...
Było, bo ja byłam przy tym.
Wiem. Nie pamiętam kto.
To gadałyśmy chyba wtedy z Łucją.
Możliwe. No, ktoś mnie spytał na pewno.
Tak, chyba była Łucja. To była Łucja, bo wtedy akurat...
Łucja to nasza koleżanka z Bookmedii, jak coś.
Tak. Pozdrawiamy Cię, Łucja, jeśli to oglądasz. No więc stwierdziłam, że jakby plus jakby to jest też kontynuacja i to jest kontynuacja z perspektywy albo Kasi, albo jej mamy. Basi bodajże. I więc to jest ciekawe.
Uuu. Ale mamy... A to mama była taka toxic.
No tak, ale właśnie wiesz, to jest dlatego ciekawe.
Wiem, wiem.
Dlatego, bo jakby zaczęłam w ogóle czytać to, jak mi się, nie wiem, siedziałam sobie i mi się nudziło. To zaczęłam czytać jakby pierwsze zdanie i jakby to było takie, o kurde. No ale ogólnie myślę, że może być bardzo ciekawie. Tylko że no, ja myślę, że ja muszę zrobić read Wron, tylko że to będzie taki dosyć ciężki read, bo Wrony ogólnie Petra pisze dosyć ciężkie książki. Ale no, to trzeba.
Bo to o ciężkiej tematyce.
No.
No dobra, next.
No dobra. Okej, teraz tak, historia z Martą Bijan. Uwaga.
To jest ogólnie zarąbista historia, bo ja trochę podmusiłam Kalinę, żeby to kupiła, bo powiedziała mi, kupuj to, bo nie będziesz miała tego samego wydania już nigdzie indziej, tylko na targach jest.
Tak, więc jakby kupiliśmy książki, w sensie spoiler, uwaga, Auri też ma tutaj książkę.
Tak. A to już na vlogu widzieliście.
Tak, i jakby potem się w sumie rozdzieliłyśmy, tam sobie poszłam, nie bardzo, w każdym razie. I ja mam jeszcze jakby z Oliwią i jakby znajomą zobaczyć jakby kolejkę do Marty Bijan. I patrzymy, tam jest tak dużo ludzi, że stwierdziliśmy, że dobra, no jakby odpuścimy to.
Ja też myślę, w sensie, ja się dowiedziałam o Marcie też dopiero parę dni temu, bo jak ja jej wyszukiwałam na tej takiej liście wielkiej, to jej nie widziałam i myślałam, że jej nie będzie.
I on też. No bo się czasami tak ten...
I później się dowiedziałam, że jest do niej taka wielka kolejka, to stwierdziłam.
Dosłownie, w sensie jak my to zobaczyliśmy, to mieliśmy takie, że
Znaczy w sensie ja nie widziałam, ale słyszałam na Instagramie, że była duża.
ogromna była. No jakby więc odpuściliśmy Martę Bijan i no i potem jakby losowo siedzimy, w sensie tak, dosłownie jest, no, jest 18 przed jakby z końcem już targów, tak chwilę.
Jak już była 19, nie, 18. Tak, i stałyśmy, czekałyśmy, aż nasi znajomi pójdą do Tosty i Kawy i tak, i Kalina nagle mówi, ej, Marta Bijan.
To przy Uroborosie? Nie, Gosia mówi, ej, czy to nie jest Marta Bijan?
Gosia mówi.
Ja mam takie, to jest Marta Bijan.
I my pobiegłyśmy do niej, tak pobiegłyśmy.
Tak, się dosłownie rzuciłyśmy się na, w sensie nie tak chamsko na nią, ale podchodzimy jakby do niej i jakby coś tam, że ej, możesz to się podpisać.
Tak.
I uwaga, mamy to.
Mamy podpis!
Dosłownie nie stałyśmy ani sekundy w kolejce. I mamy jeszcze z nią zdjęcie, więc to jest, no, jest, kurde, hakujemy system.
To jest mega fajne. W sensie, miałyśmy po prostu farta.
No więc to, tylko jakby największym moim zaskoczeniem jest to, że to jest takie krótkie.
Że to jest strasznie cienkie. Ja myślałam, że to będzie miało, nie wiem, może coś podobne do muchomorów.
No, no.
A to jest tak strasznie cienkie, tylko tak strasznie, strasznie.
No. I ogólnie ja nie mogę się doczekać, jeszcze przeczytam, ale w sensie nie narzekam, że to jest cienkie, bo ja ostatnio mam jakiś taki, że bardzo mało czytam i mi się to tak nie podoba, że to jest masakra. Więc może nowe książki pomogą mi czytać więcej. Okej, next. To jest znowu taka sytuacja, że ja akurat po tej książce, ja wiedziałam, że ona istnieje. W sensie ja miałam to bardzo daleko z tyłu głowy. I jak dzisiaj przyszłam na targi, to miałam taką chwilę jakby, kiedy to zobaczyłam, takie, ta książka jakby już istnieje i jakby taki miałam szok.
Pamiętam to.
I mówię tutaj jakby o drugim tomie Nico di Angelo. Ja przeżyłam taki szok, bo jakby ja gdzieś słyszałam, bodajże nawet u mnie na obozie, bo ja jeżdżę na obozy z Percy'ego Jacksona. Jakby, że ktoś tam mówił, że właśnie wychodzi drugi tom. Tylko że jakby ja zapomniałam o tym, tak totalnie zapomniałam i jakby jak ja to zobaczyłam, to ja miałam taki szok, bo ja sobie tego nie zaplanowałam w głowie, że będę to kupowała. No ale kupiłam. No i ogólnie to jest taka trochę mini cegiełka, ale muszę się to koniecznie zabrać.
No ale to będziesz szybko Rika czytała raczej.
No raczej tak. Teraz dalej. Znowu sytuacja 15 zł u Moondrive'a. Nie wiem z jakiego powodu, ale nie było trzeciego tomu, więc skończyłam z dodatkiem, bo tak czy siak pewnie bym go musiała kupić. A ja mam tak... Co?
<laughs> Nie wiem, to jest po prostu zabawne, że nie było trzeciego tomu, więc kupiłaś dodatek, którego i tak nie przeczytasz, zanim nie kupisz trzeciego tomu.
No ale ja tak mam. Ja na przykład Skrzydła Ognia zbierałam tak bardzo losowo, jakby dosłownie kupiłam pierwszy i drugi tom, a potem kupiłam ósmy i dziewiąty. Albo ósmy i siódmy. I potem kupowałam.
A to pamiętam, no ale to tak kupowałaś, bo były ciężko dostępne.
No. Więc mam to, bo trzeci tom kiedyś kupię i wtedy będę mogła całą serię przeczytać. Taki jest plan. I teraz tak, next to jest Cmentarz Grozy, nie? Tak. I ja, uwaga, kocham Paulinę Hendel i kocham tę serię. To jest tak cudowne, <laughs> że jakby, no. I byłam, i mam autograf od Pauliny Hendel i Byłam w sumie piąta w kolejce. Dalej mamy, to jest Krwawe Dziedzictwo i ja mega się jaram, tylko że ja mam taki problem, że ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale ja tak mało pamiętam ogólnie z książek, nawet jak mi się mega podobały, że to jest jakiś hit i ja muszę zrobić znowu reread i to jest straszne.
Ale ty szkoda tą szybko przeczytasz już.
Wiem, ale ja mam jakiś problem z robieniem readów, w sensie taki, że lubię, ale też z drugiej strony nie lubię, bo ja mam wrażenie, że marnuję czas.
Nigdy w życiu nie zrobiłam read.
Ja mam wrażenie, że marnuję czas i to jest najgorsze.
Dlatego nigdy nie zrobiłam w życiu readu.
Ale jakby ja muszę, bo ja nic nie pamiętam, dosłownie zero.
Ja się streszczę.
Ale to mi, ja chciałabym, wiesz, tak mieć wszystko na świeżo, bo są czasem jakieś takie smaczki, na przykład nie pamiętam, jak się główna bohaterka nazywała.
Wiem. Run!
No, to teraz kojarzę.
Aż takiej rzeczy nie pamiętasz?
Tak, to jest masakra. I jakby, na przykład tutaj, nie pamiętam, miałam wrażenie, że to jest Max Hastings, ale to jest nie ten Max.
Mówiła A.
To jest Max, ale to Max Hastings to jest z przewodnika. Jedna książka, którą kupiłam, ponieważ ją zobaczyłam i przypomniałam sobie, że Aurelia mi coś o niej mówiła fajnego. Zaczęłam czytać opis i mam takie, że okej, dobra, to rzeczywiście jest fajne, w sensie brzmi fajnie. I to jest właśnie Snow Globe. Nie powiem, o czym to jest, ponieważ sama jeszcze średnio wiem, ale brzmi naprawdę fajnie. Plus to jest napisane, że to jest dla fanów Squid Game, a ja lubię Squid Game, co prawda jeszcze nie skończyłam trzeciego sezonu.
Drugiego.
Drugiego sezonu! Oj, to jeszcze lepiej. Ale to jest spowodowane tym, że nie posiadam Netflixa i...
Na CDA na stówę znajdzie.
Ale ja nie lubię oglądać sama.
Słabo.
No ja lubię do śniadania u Aurelii. No.
Squid Game akurat jest takie mało do śniadania.
No to nie, my to akurat oglądaliśmy wieczorem. Zrobiliśmy maraton tego wieczorem.
Squid Game, jak oglądaliśmy ostatni raz w nocy, to ja zasnęłam na kanapie.
Oglądam cokolwiek z Aurelią i jakby Aurelia jest sobie bardziej wciągnięta i ja na przykład nie, bo ja mam coś takiego, że ja mam bardzo... W sensie nie umiem oglądać filmu i nic nie robić, więc jak siedzę i gram w Blockblasta. I Aurelia cały czas na mnie darła, że nie, weź to wyłącz, bo nie oglądasz.
Ej, <laughs> ale ja mam na to bardzo dobry powód, bo mi by nie przeszkadzało, gdyby oglądała i jakby grała w tego Blockblasta i faktycznie by ogarniała, ale później była sytuacja, że mnie spytała, o co chodzi.
<laughs> Ale to było tylko raz!
Ale jednak.
No dobra, ale po prostu się, wiesz, na sekundę wyłączyłam.
No, ale bo ja patrzę na innych tak samo jak na siebie, że ja mam coś takiego, że jak robię jedną rzecz, to już nie słucham reszty i mi się wydaje, że każdy robi tak samo.
Ja tak nie, w sensie... No.
Mhm, a później, a co się powiedziało?
Dobra, ale mówię ci, że to jest tylko pierwszy raz. No, więc ogólnie tak. Ten dzień...
Teraz wam szybko powiemy, co było na targach w sumie, bo było ekstra.
O, tak. Było super.
Nie, ja chcę powiedzieć...
Matko jedna, ja nie wiem... Ja czekaj, muszę jedną rzecz powiedzieć. Jedna osoba, to była taka mega słodka, naprawdę najsłodsza sytuacja, że my sobie siedzieliśmy w hali jakby między halą, tą Dunajem a tymi Karpatami i jakby my wstawałyśmy i podszedła nas jedna dziewczyna tak, z taką mega pozytywną energią się przywitała i jakby poprosiła jakby o zdjęcie. I poprosiła o zdjęcie ze mną, Aurelią i Oliwią. I to było... Nie, naprawdę, jeżeli to oglądasz, to cię mega pozdrawiam.
To mi tak zrobiła dzień, ja wtedy byłam taka, chyba umierająca. Ja siedziałam na tej podłodze i jakby byłam już tak zmęczona tymi targami i w sumie, no, więc tak. Love.
I właśnie miałyśmy wam powiedzieć, że miałyśmy tą grę terenową, ja wam chyba o niej wspominałam, ale nic z niej nie nagrywałam, ale ta gra była zarąbista, bo byłyśmy z Darką, nie pamiętam, jak ona się nazywa, Daria, to była nie pamiętam.
O. Znajdę. Nadarka.
Zaczytana Darka, no to raczej ją kojarzycie. I właśnie latałyśmy z nią na tej grze terenowej i było ekstra. Ogólnie ta gra terenowa była dowalona, ale nie ukrywam, męcząca, bo musiałyśmy biegać po całych targach i jeszcze na zewnątrz.
A to było dowalone. No.
Ale był mega fan z niej, dlatego też wam nic za niej nie nagrywałam, po prostu biegałyśmy i chodziłyśmy i wszystko.
Taki był fokus.
Tak, ale naprawdę świetnie się na niej bawiłyśmy. I jak widzieliście, zobaczyłyśmy naprawdę ogrom osób i jestem strasznie szczęśliwa z powodu tego, że coraz więcej osób, raz jak z nimi gadam, tak po prostu jak na przykład podbiłam do nich po zdjęcie, to oni mnie znają i to jest tak słodkie i zaczynają ze mną normalnie tak gadać i oni mówią takie po prostu wspierające rzeczy i takie fajne.
Ale to jest tak słodkie.
I właśnie na przykład tą Darkę ja ją zobaczyłam w kolejce, jak szłam do Prusinowskiej i w sumie ona też powiedziała, że ona mnie kojarzy i ogląda i lubi mnie oglądać i ja byłam taka, coś ja nie dowierzałam, bo ja nigdy nie wiedziałam, że ona mi coś tam polubiła czy coś. Ona powiedziała, że mnie lubi oglądać. I tak samo z Kinką i Zewą, chociaż wiem, że my siebie obserwujemy nawzajem, ale po prostu takie słodkie słowa mi mówiły, że to po prostu było tak kochane i tak cudowne. <laughs> Tak cudowne to było, tak piękne i jeśli to oglądacie, a raczej nie, to love ya. To chyba tyle. Mój portfel płacze, ale fajnie, że płacze.
Ogólnie super było. Mega jakby ludzie, mega klimat.
Naprawdę, wydaje mi się, że jednak będę bardzo dobrze wspominała te targi. Przede wszystkim... O ty nie! Książki mi gryzła!
Właśnie tak się zastanawiam, kto na temu tak robi.
Ze względu na osoby, z ogromną ilością osób, z którymi się mogłam spotkać. I jednak przez to, że była to ta gra terenowa, to jakoś mi to dodało tego moodu i no nie wiem, było mega fajnie.
No to było... No mi to podhypowało.
I strasznie mi się podobało to, że byliśmy od początku do końca i nikt nas nie podśpieszał. Dostałam trzy piękne bransoletki, szybciutko je wam teraz pokażę.
Ale dostałam dwie.
Szybciutko wam je teraz pokażę. Dostałam od pewnej dziewczyny, jeśli to oglądasz, bardzo cię pozdrawiam, I Serce Read, oj, I Serce Read Books.
A to nie było od Łucji?
Nie, to nie była ta od Łucji. O, taka piękna, dziękuję bardzo.
Która jest od Łucji?
Później właśnie od naszej koleżanki Łucji opowiem o tobie gwiazdą.
A, ta od Łucji, dobra.
To akurat tematycznie, bo podpisywałam tą książkę.
A to ja dostałam, bo mi wypadło, w sensie wypadło od Łucji, stwierdziłam, że to jest przeznaczenie, dostałam od Flawsów bransoletkę.
I dostałam od Niepoprawnej Zaczytanej, bo podbiłam do niej i mi dała w sumie Hamlet serduszko i to jest też trochę nawiązanie do jej książki Toast dla odważnych.
O kurde.
Dobra, będziemy kończyć ten...
A jeszcze ja dostałam jeszcze od Ari bransoletkę taką.
A. Także my już chyba będziemy kończyć. Niestety byłyśmy jeden dzień na targach, ale był to dzień od samego początku do samego końca, także został w 100% wykorzystany. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Wow, w końcu leci film na YouTube'a.
Tak, potem wleci book haul, o ile Aurelia Nie podda się z montowaniem, więc ogólnie proszę dużo wsparcia i słów motywacji w komentarzach, o ile znowu ich nie zbanuję, ze względu na to, że Tak?
Tak. Nie powinno, nie, nie powinno.
Już wyglądam na starszą?
Tak. Że dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że też mieliście miłe targi, jeśli byliście, a jeśli nie, to że Wasze w przyszłości targi będą bardzo miłe. Ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, tak, Lublin.
Lublin.
Ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, które też do mnie podbiły po zdjęcie, ponieważ było was aż 19, co jest naprawdę cudowne i bardzo Wam wszystkim dziękuję. I to tyle. Pa!